Czy wy w to wierzycie, że ja zlecałem śledzenie posłów, będąc prezesem Orlenu? Zobaczcie, przez te wszystkie miesiące, ile publikacji, które mnie atakują, ile publikacji odnośnie uchylenia mi immunitetu. Ale tak naprawdę, czy to są prawdziwe publikacje? Czy czytaliście ze mną prawdziwe wywiady? Czy wiecie, o co w tym wszystkim chodzi? Po pierwsze, kwestia uchylenia mi immunitetu. To jest kwestia tylko i wyłącznie, że nie dopilnowałem i nie zleciłem kontroli. A jeżeli mówimy o wielu przypadkach, to słyszeliście odnośnie nie tylko inwigilacji posłów, ale odnośnie kart kredytowych, wydatków, odnośnie zębów, wydatków, czy wiele, wiele w tej przestrzeni medialnej było totalnych bzdur. Wiecie, dlaczego były te totalne bzdury? Żeby tak naprawdę przykryć prawdę. Żeby przykryć prawdę o całej polskiej gospodarce, która idzie do dołu. Nie sugerujcie się wynikami za wrzesień, bo to są tylko jednorazowe wyniki. Zobaczcie, jak wygląda sprawa bezrobocia. Zobaczcie, jak wygląda sprawa służby zdrowia, gdzie nawet na onkologię nie ma pieniędzy, a przecież mieli przeznaczyć pieniądze z telewizji polskiej, mieli ją zlikwidować, miała być w likwidacji. No przecież mogliby wziąć te 3 miliardy i przeznaczyć na onkologię, a nie hamować wszystkie zabiegi i przekładać je na następny rok. Ale zacznę od początku. Zacznę od kwestii związanej z tak zwanym uchyleniem mi immunitetu i pewnie mi postawią również w tym zakresie zarzuty. Szanowna pani prokurator, zamiast wezwać mnie na świadka generalnie, bym jej mógł wytłumaczyć te wszystkie kwestie, to postanowiła robić sobie hucpę polityczną. Wyobraźcie sobie państwo, zarządzacie firmą, która ma około 400 miliardów przychodu. Tyle co budżet państwa polskiego. Widzicie, co się dzieje. Widzicie, że jest bardzo mocny atak w mediach. Widzicie setki artykułów, które niszczą proces fuzji, łączenia Orlenu z Lotosem. Widzicie setki artykułów, które nie pozwalają nam wręcz dywersyfikować i sprowadzać ropę z innych kierunków niż rosyjski. Widzicie te wszystkie kłamstwa, prowokacje. Przecież wtedy realizowaliśmy największe procesy, które miały zapewnić bezpieczeństwo nam, Polakom. To jest kwestia odejścia od ropy rosyjskiej, przejścia na inny rodzaj ropy. To jest kwestia odejścia od gazu rosyjskiego. To jest kwestia wykupu źródeł w Norwegii. To jest kwestia gazowców, gdzie podpisaliśmy, zabezpieczyliśmy transport gazu do gazoportu w Świnoujściu, to jest kwestia rozwoju detalu, to jest kwestia tak naprawdę bezpieczeństwa energetycznego państwa. W tym samym czasie jestem nielegalnie podsłuchiwany, w tym samym czasie jestem atakowany, wypływają wszystkie akty notarialne, wypływają moje dane osobowe, wypływają generalnie maile, czyli niszczy się ciała statutowe. Chcę doprowadzić się do tego, żeby w Orlenie nastąpiła zmiana. Co oznaczałaby w Orlenie zmiana zarządu? Oznaczałaby jedną rzecz, że główny właściciel nie godzi się z polityką, którą do tej pory robiliśmy. To by oznaczało, że nie godzi się z połączeniem Orlenu z Lotosem, to by oznaczało, że nie godzi się w odejściu od ropy rosyjskiej i gazu rosyjskiego, więc to jest normalną rzeczą, że musieliśmy zlecić firmie sprawdzenie źródła ataku. Sprawdzenie źródła ataku. Tak robi każda szanująca się firma międzynarodowa na całym świecie. I korzysta również z usług detektywistycznych. To w żadnym wypadku nie było związane z pojedynczym posłem. Ta firma ma tysiące pracowników i każdy z nich jest pewnym elementem. To nie jest tak, że prezes sobie zleci sprawdzenie, nie daj Boże, któregoś polityka i wszyscy to zrobią. Nie ma takiej możliwości. To przechodzi przez wiele komórek, wiele pionów, musi być wiele zgód, a przede wszystkim musi być odebrana w tym usługa. I kończę dalej ten temat. Zrobiliśmy to z wielką starannością. Mało to, szanowałem ład korporacyjny. W momencie, kiedy pewnego rodzaju raporty przyszły do mnie, kazałem je przekazać organom ścigania, CBA. Ja nie machałem tym raportem w przestrzeni publicznej, ja nie miałem takiego prawa, nie wykorzystałem tego w trakcie wyborów. Kto tak naprawdę złamał prawo, złamał prawo korporacyjne, złamał kodeks spółek? Wiecie, kto złamał? Pan premier Donald Tusk i politycy. Bo bezprawnie otrzymali raport z Orlenu i bezprawnie nim machali. Jakimiś pojedynczymi kartkami wyrwanymi z kontekstu. Bezprawnie. Nigdy nie powinien ten raport być w rękach żadnego tak naprawdę polityka, bo to jest złamanie standardu korporacyjnego i to jest tak naprawdę złamanie prawa. Więc dziś chwalą się potężną kapitalizacją, dziś mówią, że jak wspaniale pracowali. Słuchajcie, ta kapitalizacja jest dzięki temu, że wypłacili dywidendę z naszych wypracowanych zysków, sami się przyznają, bo przecież nie ze swoich zysków, bo zarobili tylko miliard w 2024, a myśmy zarobili 21 miliardów. I co? Powiedzą Polakom prawdę, wypłaciliście 6 miliardów.
Polityce dywidendowej, czyli wypłaciliście akcjonariuszom 3 miliardy, gdzie trafiły do funduszy międzynarodowych. Zamiast rozwijać spółkę, realizować procesy inwestycyjne, wy wypłacacie więcej niż zarabiacie. To jest uczciwie. Dzięki temu macie wysoką generalnie kapitalizację firmy. Dzięki temu, że połączyliśmy Orlen z Lotosem, z PGNiG-iem, kupiliśmy energię, zrealizowaliśmy potężne procesy inwestycyjne. Dzięki temu macie tą kapitalizację. Przecież nie dzięki temu, że wy cokolwiek robicie, bo sam wasz minister w gazecie Rzeczpospolita napisał, że musiał wymienić Radę Nadzorczą, bo nie były podejmowane decyzje. Samiście się do tego przyznali, że nie podejmujecie tak naprawdę żadnych w tym zakresie decyzji. Więc działałem zgodnie z prawem. Następna kwestia. Kwestia karty kredytowej. To już zakrawa na po prostu obieg kpin. Proszę Państwa, jako prezes największej spółki w Europie Środkowej i każdy prezes Orlenu posiada kartę kredytową. Po co to kartę kredytową posiada? Po to, żeby mógł z niej korzystać na potrzeby firmy. I w jakiej sytuacji? Z tej karty było 40 tysięcy euro wydane przez 6 lat. Część tych pieniędzy była zgodnie z kontraktem na usługi medyczne, bo taki miałem kontrakt i tak samo taki sam kontrakt mieli wszyscy poprzedni prezesi i obecni prezesi mają ten sam, proszę Państwa, kontrakt. Mało to, ta kwota była w pełni opodatkowana, więc tych 40 tysięcy euro odejmijcie sobie połowę na usługi medyczne w ciągu 6 lat i druga połowa to jest 20 tysięcy euro. To jest połowa, którą wydałem na wiązanki okolicznościowe, wyjazdy międzynarodowe, hotele. Słuchajcie, miałem spać na ławce w parku? Czy pan Krawiec, czy pan Chalupiec, czy inni spali na ławkach w parku? Więc nie dajcie się oszukać, bo opowiadają wam jakiekolwiek głupoty odnośnie wydatków z karty kredytowej. Byłem prezesem, który pracował po 18 godzin. Nigdy nie bawiłem się za pieniądze firmy. Nigdy nie uczestniczyłem w żadnych zabawach. Maksymalnie ograniczyłem wydatki reprezentacyjne, które mieli nawet dyrektorzy. Zakazałem wszelkich imprez integracyjnych. To pochłaniało miliony w Orlenie. Dziś zobaczcie, jak się panowie bawią, ile mają imprez integracyjnych, ile wydają. Oczywiście ten cały hejt, ta cała fala nienawiści do mnie nakręcają tylko i wyłącznie mówiąc o karcie kredytowej. Jak się idzie na kolację z Saudyjczykami czy z innymi, to nie kupi im się wina za 6 złotych. To oni mają prawo sobie wybrać wino. Tak działa biznes na całym świecie. Więc ja pamiętam, rozmawiałem z jednym moim znajomym, który prowadzi firmę, nawet nie ma 1% w stosunku co do Orlenu. To jest taka firma. I on więcej wydaje w ciągu pół roku na usługi, niż ja wydałem w ciągu 6 lat na zarządzanie Orlenu, jeżeli chodzi o kartę. Więc to są tylko i wyłącznie hasła, które tak naprawdę nic nie wniosą. Następna kwestia.
To jest kwestia różnego rodzaju złego zarządzania. Zarządzanie ocenia się przez pryzmat zysku. I chcę Państwu powiedzieć, że w ciągu 8 lat zarobiliśmy w Orlenie 90 miliardów. Jak zarabia tamta ekipa? Tamta ekipa poprzednio, za czasu pierwszej Platformy, za 8 lat zarobiła 2 miliardy 900. Jak wygląda ta ekipa? To Wam porównam 2 lata. 2023 21 miliardów zysku. 2024 1 miliard zysku. To wyniki świadczą, jaka firma ma kondycję. To ratingi świadczą, jakie firma ma kondycję. Więc to jest fala nienawiści, ponieważ tak naprawdę nikt z kierunku niemieckiego nie chciałby Orlen się rozwijał, ponieważ chcieli geograficznie ten rynek zaklepać se na swoje produkty, mieć dalszą ekspansję na Ukrainę, na Bałkany. Myśmy im jednak powiedzieli nie. Zbudowaliśmy wielki, dumny koncern, który jest naszym flagowym koncernem, który dziś ma największą kapitalizację i za to mnie chcą ukarać. Między innymi nawet za to, że wycofałem mnie z Urbana, gdzie raniło uczucia religijne. Pozwolilibyście sobie na ranienie uczuć religijnych? Pozwolilibyście sobie, żeby ktoś bezcześcił krzyż? Ja nie pozwalam sobie na bezczeszczenie krzyża, nie bezczeszczę znaków religijnych muzułman, ani nie bezczeszczę znaków religijnych Żydów. W związku z tym moich również generalnie nie prowadzą procesu związanego z ranieniem uczuć religijnych. Miałem pełne ku temu prawo. Więc nie dajcie się tak naprawdę ogłupić. I jeszcze jedno. Ja będę walczył. I nie myślcie, że ja się wam łatwo poddam w tym wszystkim, ponieważ nie możecie znieść, że wybudowaliśmy taki koncern, nie możecie znieść, że zrobiliśmy coś w sektorze spółek Skarbu Państwa. Wy wszystko chcieliście sprywatyzować i oddać za przysłowiowe parę złotych, za przysłowiową stówę. Tak zarządzaliście firmami. Zresztą ze swoich czasów zreprywatyzowaliście dziką reprywatyzacją około 1000 narodowych spółek, między innymi stocznie. Co potrafiliście tak naprawdę zrobić i pokazać? Mówicie o repolonizacji polskich gospodarek. To właśnie ją zrepolonizowałem, bo państwo miało 27% udziału w Orlenie, teraz ma bez mała 50% państwo udziału w Orlenie. Ścigacie cały czas tych, którzy cokolwiek zrobili. Ale nie myślcie, że ja wam się kiedykolwiek poddam. Ja nie należę do ludzi, którzy się poddaje. Więc na pewno będę z tym hejtem, z tą nienawiścią walczył. Na dłuższą metę i tak przegracie. I tak przegracie. Na samym końcu chciałbym wam podziękować za wielkie słowa wsparcia. Chciałem wam prosić, byście budowali zasięgi na mediach społecznościowych, bo tylko tak może się dziś przebić prawda. Chciałem wam podziękować za to, że jesteście za mną, za to, że wybieracie się, co po niektórzy, przed prokuraturę 12.
O, wtedy, kiedy mi będą stawiane zarzuty. Chciałem wam bardzo, bardzo mocno za to wszystko podziękować. Trzymamy się razem, nie poddajemy się. Jeszcze dożyjemy wolnej, silnej, bezpiecznej, gospodarczo i militarnie Polski. Na pewno to będzie z nowym rządem, ale nie z tą bandą nieudaczników, którzy poza cyrkiem i igrzyskami nie potrafią nic zrobić, a to tylko im służy do przykrywania innych problemów Polek i Polaków.